Nocy on wyszedł chyba tam, kurwa, o... Nie pamiętam o której, o drugiej chyba? Nie wiem. Jakoś po bitej śmietance, bo tam ludzie pisali, że ten.
Damn, son.
Jeżeli już tak się otwierasz, mało lat, to może idź do żurnalisty i powiedz, kto napisał ci Pretty Boya. Długopisem niewiele możesz jak kikut. Tak jak wybaczysz multiemu i fanom, że wypadłeś z takiego łatwego
I do mnie Kamilek pisze tak. <laughs> Kamilek pisze tak. Ty, znowu coś o tobie gadają, kurwa, ja mówię, no ja pierdolę. Ludzie, dajcie kurwa żyć, nie? No ja pierdolę, stary, nie? Ja mówię tak, serio? Mówię, no, białas. Ja mówię, jak białas, kurwa? Mówię, ja pierdolę. Co jest kurwa grane? O co wam wszystkim chodzi, nie?
Długopisem niewiele możesz jak kikut.
Niesamowite.
Tak jak wybaczysz multiemu i fanom, że wypadłeś z takiego łatwego bitu. Jak wzięliśmy cię do labelu, to pamiętam, że śmiała się z ciebie większość. A dzisiaj tyle wydajesz na ciuchy, że nie
No tu są mocne, no powiem tak, no ten kawałek, no kurwa, no to jest białas, no to jest dobry kawałek, nie? To jest dobry kawałek, ale dobra, przejdziemy zaraz do następnych rzeczy.
stać cię nawet na wdzięczność. Kupiłeś dom za 4 bańki, kolejną z fur za 500 000. W Grailu wydałeś 30 tysięcy, a na dom dziecka dałeś 10 koła.
Ale uważam, że to jest chujowe. To z tym domem dziecka, to akurat uważam, że to jest zwrotka, znaczy wers nietrafiony bardzo. To się bezsensowny jest ten wers po prostu. Uważam, że ten wers jest tak samo nietrafiony jak wers o mnie u White'a. <laughs> Mi się tak udzieliła atmosfera, że też zacząłem wczoraj na trasie pisać wersy na Michała. Czujecie, kurwa? Psycholka. Siedzimy, ja jadę, a ona tak. Napisałem na ciebie diss i kurwa szuka jakiegoś diss, szuka jakiegoś bitu na YouTubie i mi nawija. O ty kurwo, coś tam, coś tam, człowieku na mnie robię wersy Zuza pisze, nie? Ja mówię tak, XD. Niesamowite, kurwa. Jestem skończony. <laughs>
A co do trasy z Bookerem, to ja osobiście ci ją odradziłem. Nie mogłeś zrobić ją z SBM Event, wtedy
Okej, i tutaj jest kurwa odparty zarzut, że o tego Bookera, który go chujał na kasę, że Białas mu odradzał to, żeby nie brał tego Bookera, tylko żeby zrobił to z SBM Events i że co?
z SBM Event, wtedy przestałeś udawać.
Ale wtedy przestałeś udawać rodzinę, czyli poszedł do kogoś innego, tak? Zamiast do SBM Events. Ale kim jest ten jego booker, kurwa? Chodzi o Sold Out? Agencję? Sold Out? Tą... Okej. To ciekawe, to ciekawe, to ciekawe. W takim razie. Czyli chodzi o Sold Out agencję, czyli o byłą żonę Solara, tak? Bo on to była jej agencja i White był podpisany pod agencję. Okej.
Okej.
Rodzinę. Po co ty w ogóle poruszasz tematy kasy i trasy? Jak za poprzednią jeszcze nie zdążyłeś z się niektórym zapłacić. Ty, jak nawijasz o SBM, na klipie masz zakrytą buzię. I bez tego straciłeś twarz. Ja tylko czytam, co pisali ludzie. Nie chcę, żebyś wydał na mnie zlecenia jak na tego aligatora, z którego kupiłeś buty. Ty po co ci buty? Przecież ty nie wychodzisz z domu. Chcesz dużo złota, bo bez niego czujesz się jak biedna, bezwartościowa osoba. Jedyne co czytasz, to ceny
Ale przecież SBM Festival był sold outem robiony. No tak, ale no to wiesz, festiwal mogli robić, nie? Na przykład, znaczy opowiem ci tak, często jest tak, że przy dużych festiwalach pracuje dużo firm. Dużo firm po prostu, różne agencje. I po prostu, wiesz, może mówił, Białas mówił, no dobra, nie rób tam z Sold Out Agency, tylko zrób z SBM Events.
Co tam, widzowie, dlaczego donate'ów nie wysyłacie?
i loga, im większe, to tym ci się bardziej podoba. Bo w życiu są najważniejsze pieniądze i to, w jakich widzą cię samochodach. A jeżeli myślisz
Poza tym SBM się chyba rozeszło, nie? Sold Outem już jakiś czas temu też.
inaczej od White'a, to zawiodła go twoja zamknięta głowa. Zobacz na hotelu, white człowiek zajawka. Zobacz te ich nowy filmik ze studia. To już nie White, to industry plancior. Tak dyktuje
Oho, no, mocne zarzuty.
trendy, że udaje i tak. Książę się za to nie naje dosyta. Oki na stole zostawił ci zero. Nie
Oki na stole zostawił ci zero. No, props w stronę Okiego. No nie, no, nie ma co, no Oki jest świeżym skurwysynem, tak? No to jest prawda akurat, kurwa. No ale widzicie, ja na przykład ostatnią nutę Okiego też mi się nie spodobała. I czy Oki zrobił na mnie wersy? Jeszcze nie wiemy. Może jest szykowany, kurwa, jakiś wers w moją stronę na nowej nucie, która dropi dzisiaj o północy. <laughs> A i tak, kurwa, i się źle zestarzało. <laughs> A tam tak, ja multi, ty kurwo.
rapuj, bo jak
Pierwszy intro, kurwa, do numeru, stary.
zauważyłeś tat, przynosisz siary raperom. Siano labelom. Wpuść chama do biura, atrament wypije i jeszcze chcesz, żebyś mu pisał piosenkę. Wiem, który kolega ci teraz doradza i jako
Wiem, który kolega ci teraz doradza i jako wydawca to jestem mu wdzięczny. Kto jest kolegą, który mu doradza? Czy chodzi o Pedro, o którym wystosowałem zarzuty, że White brzmi jak Mata? Czy chodzi o ten, co przed chwilą był na klipie? Nie no, raczej wątpię, kurwa. Żeby dawali jego mordę. Chociaż to jest on? Kto to jest? Kto to jest? Chyba? Nie no, to nie jest Bedoes, na pewno. <laughs> To nie jest na pewno Bedoes. Debile. Bedoes? Nie, wydaje mi się, że nie chodzi o... Szczerze, wydaje mi się, że nie chodzi o Bedoesa. Dlatego, że White'cior jest w Sony, więc jeśli ktoś doradza mu, to moim zdaniem to nie jest Bedoes.
Szczerze jestem w stanie powiedzieć, że w 100% nie chodzi o Bedoesa. I nie, że mam jakieś info, kurwa, insiderskie, bo nie mam, ale uważam, że nie chodzi o Bedoesa. Wydaje mi się, że chodzi o kogoś innego. Strzelałbym bardziej, że chodzi o tego Pedra. Tak mi się wydaje. Chociaż nie wiem, kurwa, no nie mam pojęcia, nie znam tych ludzi. A kim jest ten typ na ekranie? Nie wiem, ale wjebali go, kurwa, stary. Właśnie to jest pojebane, stary, jeśli to jest jakiś losowy ich ziomek i oni wjebali go w klipie w momencie, kiedy on mówi, wiem, który kolega ci teraz doradza, to go nieźle wjebali na minę, stary, nie? Chłop tak, siema, to ja doradzam White'owi, kurwa. <laughs> Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, nie mam pojęcia.
mu pisał piosenkę. Wiem, który kolega ci teraz doradza i jako wydawca to jestem mu wdzięczny, bo dla mnie jedyny wniosek, jaki idzie za twoim rapem: uważaj, z kim pijesz i kogo wpuszczasz na chatę.
No chuj, stary. <laughs> Uważaj, z kim pijesz, to jest nawiązanie do...
To Janina.
To White kiedyś nawinął takie wersy, nie? Że coś tam pił... Nie, kto to nawinął? Nie wiem, nie znam całej dyskografii, kurwa, ale White kiedyś nawinął, że coś tam pije z Białasem, nie? Na chacie czy coś takiego. Okej.
Jestem jak Uzi najebane barsy, strzelam nabojami
A to nie Tomb? Ja pierdolę, nie, to nie jest Tomb, kurwa.
pełnymi prawdy. Każdy ten narcyz bez atencji zmarłby. Jak zauważy, że zasięgi spadły i lecą na luźnej gumie jak bungee. Pisuję, no bo chcę być relewantny. Tylko jak korzyści mają są brać mi białas
Nigdy nie słyszałem w polskim rapie spolszczenia słowa relevant. Relewantny, kurwa. To w ogóle takie coś istnieje? Takie słowo w polskim? Rewelantny. Relewantny, przepraszam. Kurwa, istnieje? Co jest? W PWN jest. Ważny dla czegoś lub z jakiegoś punktu widzenia. Naprawdę, kurwa? Nie wiedziałem, że takie słowo jest w polskim, kurwa. Dobra, ja mam zasób słów jak dziecko, więc luz.
nie będzie już goatem ofiarnym.
Nie będzie już goatem ofiarnym. Tutaj fajna zabawa słów, wiecie, goat. Że ludzie myślą, o, Białas nie będzie goatem, czy nie będzie greatest of all time? Nie, tu chodzi o ofiarnego. Goat, kozioł, what a shit. Kozioł ofiarny, what a shit, ale pojebane. Niesamowite. Nie no, ten numer jest dobry, nie? Ten numer jest dobry. Ten numer jest fajny, dobry jest, no, natomiast uważam, że wers o pieniądzach na dom dziecka jest chujowy, nie? Jest niepotrzebny totalnie i bez sensu. Ale spoko jest, w porządku, nie? No dobry jest ten numer, nie? Dobry jest ten numer. Dobra. No i teraz mamy odpowiedź.